Dzień dobry, to jest Dominik, a ja jestem Michał.
Witam Państwa. O, obok mnie siedzi Michał Fig- Figurski. Zapraszam na naszą rozmowę, na nasze spotkanie do, do Radia Bezpieczna Podróż po 14 w najbliższy piątek.
Tak jest. y, Będę gościem u tego niezwykłego dzie- dziennikarza, który rozwala system od razu, chcia, chciałem powiedzieć. Jest chyba najfajniejszym dziennikarzem radiowym, jakiego w życiu spotkałem, a spotkałem naprawdę wielu.
Mi, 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 miło mi to słyszeć, także poczujcie się Państwo w przyjaznej i w ciepłej atmosferze.
E, A będziemy mówili rzeczy piękne, ale też rzeczy trudne i naprawdę warto tej audycji wysłuchać. Jak nazywa się rozgłośnia?
Ro- Rozgłośnie nazywa się Radio Bezpieczna Podróż, pi- pierwsze na Unię Europejską stworzone przez osoby niepełnosprawne.
Zapraszamy na naszą już w najbliższy piątek. Dominik, no i może trochę ja.